Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wykonać screenshot telefonem Samsung Galaxy S25+. Aby wykonać screena, zrzut ekranu, należy nacisnąć przycisk zasilania i ściszenia telefonu w tym samym momencie. Jeżeli byśmy chcieli wykonać screena innym sposobem, musimy ściągnąć centrum sterowania i znaleźć tutaj zrzut ekranu. Jeżeli go tu nie ma, musimy nacisnąć na ołóweczek, a następnie opcję edytuj. Teraz szukamy opcji zrzut ekranu, u mnie jest tutaj, naciskamy ją i ona wtedy dodaje się tutaj. Naciskamy gotowe i jeszcze raz gotowe. I teraz za pomocą tej opcji, po naciśnięciu jej, wykona się zrzut ekranu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć!